Nadszedł 2025 rok, czyli jeden z najbardziej wyczekiwanych okresów, jeżeli chodzi o całe kinowe uniwersum Marvela. Studio zaplanowało w tym czasie wiele istotnych premier, które zostaną zwieńczone długo wyczekiwanym filmem Avengers Doomsday. Czy Wonder Man rzeczywiście skradnie serca fanów Marvela, które im bliżej tej wyczekiwanej grudniowej premiery pokładają coraz większe nadzieje i oczekiwania w przyszłości MCU?
You got this, man.
Cześć, witajcie, z tej strony Marcel, witam was w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj weźmiemy sobie na celownik w serial Wonder Man, czyli nową produkcję z kinowego uniwersum Marvela, moi drodzy. Także jest to produkcja, na którą czekałem. Powiedzmy sobie szczerze, ponieważ ja generalnie lubię filmy o filmach. Wiadomo, tu jest serial. Tak po prostu powiedziałem tak ogólnie rzecz biorąc. I Wonder Man właśnie jest czymś takim, ponieważ poznajemy historię młodego i dobrze prosperującego aktora, no niekoniecznie aż tak młodego, jednak jest to prosperujący aktor, który nazywa się Simon Williams. I o tym wam za chwilkę jeszcze powiem. Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę nagrać w końcu ten film, że mogę porozmawiać o serialu Wonder Man, ponieważ nie wiem dlaczego, ale Disney przyznawał dostępy recenzenckie dosyć dawno temu, ponieważ ja Wondermana widziałem już jakieś prawie 2 miesiące temu, także cieszę się, że w końcu mogę coś napisać, mogę coś powiedzieć o tym serialu, bo nie ukrywam, że dosyć długo na ten materiał również sam czekałem, tym bardziej patrząc na fakt, że Wonder Man jest naprawdę serialem ciekawym. A dlaczego? Przechodzimy do recenzji. Także tak jak wspomniałem już przed chwilką, poznajemy historię aspirującego aktora, który stawia swoje pierwsze kroki w Hollywood. Nasz główny bohater walczy nie tylko z innymi kandydatami do objęcia fajnych ról w nadchodzących produkcjach, ale przede wszystkim z samym sobą, ze zwątpieniem, z samotnością oraz z taką demotywacją, która pojawia się na jego drodze przy okazji każdej porażki. No i teraz robi się ciekawie, ponieważ Simon poznaje bardzo znanego aktora w świecie MCU, czyli Trevora Slattery'ego, w którego rolę wcielił się wyśmienity Ben Kingsley. I słuchajcie, bo pamiętacie Trevora Slattery'ego, to jest ten gościu, który grał Mandaryna w Iron Manie 2 i do dzisiaj, mimo że czasy jego świetności już minęły, zmaga się właśnie z tą przeszłością i musi ją w jakiś sposób odpokutować. Jak już dowiadujemy się na samym początku, Trevor Slattery pod przykrywką wysłany przez specjalne służby będzie musiał zbliżyć się do Simona Williamsa i poznać go troszkę bliżej. Jeszcze tylko tak wspomnę, że reżyserem Wondermana jest Daniel Destin Cretton, czyli gość odpowiedzialny za reżyserię Shang-Chi oraz Spider-Man Brand New Day, także jeszcze go zobaczymy. Nie jest to jego ostatnie słowo w MCU, jeszcze będziemy mogli coś tam od niego sobie obejrzy. I podobnie jak w przypadku Shang-Chi, dostajemy ciekawą pozycję, solidną, która mimo tego, że wprowadza ten powiew świeżości, cierpi też niestety na kilku płaszczyznach. W Wonder Manie scenariusz jest podzielony na takie dwie główne części. Pierwsza część to jest ten taki główny wątek, czyli idziemy tym głównym wątkiem cały czas, nie zbaczamy zbytnio na inne ścieżki i mamy ten drugi wątek taki. I tym drugim wątkiem jest właśnie współpraca Trevora Slattery'ego ze służbami. I to się idzie taką właśnie jednoliniową historią. Nie dzieje się tam nic więcej, także jest to takie dosyć prosta struktura tego scenariusza, tej historii, którą nam tutaj zaserwowano. No i niestety ta historia jest dość przewidywalna i niestety rozkręca się dosyć powolutku. Trzeba przyznać, że jak na produkcję ze świata MCU, Wonder Man jest dość mało superbohaterski, a Marvel Studios kontynuuje pewien trend, ponownie, który pojawia się też w ostatnich produkcjach spod ich szyldu. Ponieważ ostatnie produkcje Marvela, oprócz tych, wiecie, wszystkich scen walki, tej akcji, muszą dostarczyć widzowi też coś więcej. Jest to serial opowiadający o drodze, którą musi przebyć większość początkujących aktorów w Hollywood. Jest to serial, który mówi nam o pokonywaniu przeszkód na każdym etapie naszego życia i walczeniu z nimi, i pokonywaniu tych kłód, które są rzucane pod nogi. Historia Simona Williamsa to opowieść, z której może czerpać nie tylko każdy młody artysta, ale każda osoba, która pędzi za swoimi marzeniami. Wonder Man mówi nam przede wszystkim o wytrwałości, by zawsze dążyć do realizacji postawionych przed siebie celów, mimo przeciwności losu. No i jest to kolejne dzieło ze świata Marvela, które wprowadza nam nową postać. Simon Williams notabene wydaje się być dosyć ciekawą postacią, która może sporo namieszać, jeżeli chodzi o przyszłość MCU. Ale czy tworzenie filmów i seriali, w których zawsze wprowadzamy nowe postacie, ma tak naprawdę sens? Może nie tyle co zawsze, ale ostatnie produkcje, które dostawaliśmy, wprowadzały nam masę nowych postaci, które nie były do tej pory jeszcze wykorzystywane w innych produkcjach. Więc czy coś takiego ma sens? Czy ma sens wprowadzanie postaci, które za kilka miesięcy zostaną uśmiercone w filmie Avengers Doomsday? Wszyscy ci nowi bohaterowie, których widzimy na ekranie, i mają taką swoją drogę do tego punktu kulminacyjnego, jakim jest najpierw, tak jak wspomniałem, Doomsday, potem Secret Wars. I czy nie jest troszkę bezsensowne wprowadzanie bohaterów, których zobaczy się na ekranie tylko raz i może tam ciupeńkę jeszcze chwilkę? Mam nadzieję oczywiście, że z Wonder Manem tak nie będzie, ponieważ dostajemy show o fajnym bohaterze, który jest naprawdę świetnie zagrany. Pan Abdul Mateen II zalicza bardzo solidny występ w uniwersum Marvela, a Ben Kingsley, który wciela się w rolę Trevora Slattery'ego, zalicza swój najlepszy dotychczasowy występ w tej roli. I powiem wam szczerze, że po tym występie tego gościa zacząłem jeszcze bardziej lubić niż przedtem. On po prostu błyszczy na ekranie, on jest świetny, on jest naturalny. On w tej jego grze, on w sumie gra tak naprawdę, gra rolę Trevora Slattery'ego, nie? I w tym serialu gra jeszcze jedną rolę. Uważam, że to jest naprawdę świetne i mi się w nim podoba ta jego naturalność, którą on na każdym kroku, na każdym momencie tej historii pokazuje. Wonder Man mimo swego powolnego tempa i troszeczkę innej tematyki niż właśnie pozostałe produkcje Marvela potrafi zainteresować. Historia to może nie jest jakaś powalająca, ale dotyka ważnych tematów, o których uważam, że też naprawdę warto posłuchać. Niewątpliwie dla fanów Marvela jest to pozycja warta obejrzenia, ponieważ no kurczę, można poczuć troszeczkę nostalgii, ponieważ Trevor Slattery powraca, słuchajcie. Ten gościu, który grał w tych początkowych filmach MCU, w Iron Manie, także jest to naprawdę miły taki smaczek, nazwijmy to. Dostaliśmy tak naprawdę dobre rozpoczęcie 2025 roku, ale podkreślę, że jest to dobre rozpoczęcie. Nie jest ono wybitne, nie jest ono słabe. Jest to dobre rozpoczęcie tego roku i mam nadzieję, że im głębiej w las, tym będzie lepiej. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej recenzji. Zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, lajka i słyszymy się wkrótce.